To prawdziwy góralski pałac, w którym zamieszkał Kamil Stoch ze swoją żoną Ewą. Dom reprezentanta Polski w skokach narciarskich stoi w Zębie, rodzinnej miejscowości skoczka. Posiadłość przykuwa nie tylko uwagę mieszkańców, ale i ludzi przejeżdżających ulicą, nazwaną na cześć Kamila Stocha. Jak wygląda? Zobaczcie sami. Góralski pałac, wizytówka gminy, to tylko niektóre z określeń, jakie padają ze strony mieszkańców czy turystów przybywających do Zębu. Zachwycają się domem Kamila Stocha, dwukrotnego złotego medalisty Igrzysk Olimpijskich w Soczi z 2014 roku. Dom skoczka mieści się przy ulicy, nazwanej w 2018 roku na jego cześć. W ten sposób gmina chciała uhonorować jednego z najwybitniejszych polskich sportowców, choć on sam o to nie zabiegał. Co wielokrotnie powtarzał zarówno w rozmowach z mediami, jak i władzami gminy Poronin. Posiadłość Stocha położona jest na wzgórzu, z którego rozpościera się widok na Tatry. Budowa domu rozpoczęła się 5 lat temu, wtedy w ramach podziękowań za dwa złote medale Igrzysk Olimpijskich w Soczi. Od rodzinnej miejscowości otrzymał kamień węgielny i sosręb, czyli główną belkę do podtrzymywania stropów konstrukcji domu. Dom ma 4 kondygnacje i dzięki najwyższej jakości systemom izolacyjnym ma być odporny na trudne górskie warunki. Stworzenie takiej konstrukcji jest niezmiernie trudne i niewielu cieśli potrafi poradzić sobie z precyzją takiego wykonania. Kamieniarka ułożona z kilkutonowych głazów także stanowi o atrakcyjności budowli. Wszystkie elementy to rękodzieło i praca lokalnych artystów, mistrzów, z którymi z przyjemnością współpracuję, podkreślił architekt w rozmowie z serwisem 4kt.pl.